Krótki materiał filmowy. Na granatowym tle ułożony ze złotych sztabek złota napis czterysta ton złota. Kolejna scena. Po lewej stronie ekranu zdjęcie sztabek złota. Po prawej stronie ekranu na granatowym tle flaga Wielkiej Brytanii oraz informacje odczytywane przez lektora. Kolejne ujęcia to kolaż zdjęć przedstawiających sztabki złota w skarbcu. Ekran zostaje podzielony wzdłuż. W górnej części na granatowym tle wyświetlone zostają flagi Stanów Zjednoczonych, Niemiec, Francji i Szwajcarii. W dolnej części ekranu sztabki złota. Następna plansza. Zdjęcie ułożonych na regałach umieszczonych w skrzyniach sztabek złota. Wyświetlony w kolorze białym napis ponad dwieście miliardów dolarów. Kolejne ujęcie. Na granatowym tle, po prawej stronie ekranu, grafika wydanych przez Narodowy Bank Polski książek o tytule Narodowy Bank Polski w czasie megaszoków ekonomicznych po pandemii i w kryzysie energetycznym. Po lewej stronie ekranu, w górnym rogu, zaproszenie do odwiedzenia strony. Szczegóły odczytywane są przez lektora. Poniżej kod Q R.
Złoto Polaków to już ponad czterysta ton. Mamy większe zasoby złota niż Wielka Brytania, a dzięki konsekwentnej strategii zwiększania rezerw kruszcu N B P zbliża się pod względem posiadanych zasobów do światowej pierwszej dziesiątki, w której są między innymi Stany Zjednoczone, Niemcy, Francja i Szwajcaria. Ogółem wartość rezerw dewizowych N B P to już ponad dwieście miliardów dolarów. Wejdź na N B P kropka P L i zamów bezpłatną publikację już dziś. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Plansza końcowa. Na granatowym tle logo Narodowego Banku Polskiego. Poniżej napis Dbamy o wartość polskiego pieniądza.